A tu jesteśmy na basenie. Na basenie w opuszczonym, na basenie przylegającym do opuszczonego psychiatryka postsowieckiego. Tak on wygląda. Jak widziałem stare zdjęcia, to trochę inaczej wyglądało. Było więcej kafli, musieli pokraść, nie? Czy powyciągać ludzie. Ale robi wrażenie. Chcesz się wykąpać, młody? Może jednak.
Nie, nie chcę, mi ameba jakaś zjada mózg zaraz.
Obiekt jest niesamowity.